Ja słucham.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Halo? Tak, witam.
Dzień dobry. Ja się dodzwoniłem do kantoru.
Tak.
Proszę, to jest pan? Pan Grzegorz czy pani?
Grzegorz Żuk, sezon.
A no właśnie. Panie Grzegorzu, z tej strony kłania się Artur Głowacki. Jakie są teraz notowania euro?
Chce pan sprzedać czy chce pan kupić?
Sprzedać.
Proszę pana, kurs jest 4,67.
4,67, tak wysoko?
No proszę pana, no chciał pan powiedzieć, że tak wysoko tylko, proszę pana, u nas.
No ale nie, no bo jak jest tak wysoko, to znaczy, że złotówka pada na pysk.
Nieprawda, ja potrzebuję pół tony euro, proszę pana. Jakie kursy są, to nas nie interesuje. My prowadzimy Wydział Handlu Zagranicznego.
Ale wie pan dlaczego?
Nam potrzeba jest środki finansowe.
Pan potrzebuje euro, ja potrzebuję sprzedać euro. Pan potrzebuje euro.
I pan ma piękną cenę, dlatego że ja, proszę pana, za euro zaraz kupuję towar.
Tak,
Nie jestem uzależniony od żadnego banku.
ale to ja rozumiem, to są zależności, to są normalne sprawy. Jak pan skupuje...
No ja prowadzę eksport, import, to ja potrzebuję mieć na bieżąco środki finansowe.
No jasne, że tak. Dlatego pan potrzebuje kupić euro.
A niby dlaczego ja mam zapłacić od banku po 4,75, o 10 groszy drożej, jak my możemy podnieść cenę i skupować o 5 groszy, 7 groszy, 10 groszy wyżej jak gdziekolwiek w Polsce i proszę pana, mamy 15 groszy dla siebie.
Ale to ja to sprawę rozumiem, bo ja też prowadziłem w sklepie biuro podróży. Jeszcze pamiętam, jak pana żona czy dziewczyna, powiedzmy, no nie wiem, przychodziła do mnie i oglądała biżuterię, no.
Ale proszę pana, ale co innego, proszę pana, to my kupujemy, ja potrzebuję, proszę pana, co dzień około 100 tysięcy euro. 100 tysięcy euro, tak minimum, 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 tak najniżej, no. Najniżej jak tylko może być.
Rozumiem.
A generalnie rzecz biorąc,
Rozumiem. Pan siedzi w finansach, pan się obraca, pan ma rodzinę bogatą.
ja potrzebuję gdzieś.
W Warszawie synowie kręcą lody, pan kręci w Wałczu lody i na granicy i tak dalej.
Tak.
Moja księgowa o panu powiedziała. Tak naprawdę to w księgowości to, bo ona też mnie miała i pana, to wystarczyłby mi żuk i mam wszystko pozamiatane, bo to mi wystarczy żuk. Pan takie obroty robi, że po prostu o panu będą kiedyś książki pisać. Taka prawda.
Bardzo dobrze.
No.
<laughs>
A jak ja będę prezydentem, to panu jednego Mercedesa dam, bo pan jako jedyny ma tą odwagę, że pan przyznaje się, że pan jest Żydem, ale pana dziadek był oficerem i walczył na frontach.
Tak, tak.
Czyli pan jest polskim Żydem patriotą i tego się nie wolno wstydzić, a wielu polityków w Warszawie się tego wstydzi. I mam pytanie, dlaczego się oni tego wstydzą?
Nie, Morawiecki się tego nie wstydzi.
Morawiecki się nie wstydzi, a mówił o tym, że jest Żydem?
No oczywiście, a krwi, pełnej krwi z ciała pradziada.
Rozumiem.
No oczywiście, że tak.
Nie, bo wie pan, co ja panu powiem. Mi kolega powiedział, który ogólnie przedstawiał się, że jest Polakiem, ma szlacheckie nazwisko. Teraz mi jeden kolega donosi, nie wierz Jackowi, on jest Żydem. Tylko tak mówił, tak jakby się przede mną tłumaczył, nie? No ale dobra, on mi powiedział tak, że w tych czasach powojennych prowadził wycieczkę, już jak powiedzmy Kaczyński no, miał ten powiedzmy to, co było z samolotem, to wiadomo, co było. Był to mord zaplanowany przez dwie strony, rosyjską i niemiecką. To jest pewne. Oni tego nie chcą powiedzieć, tej prawdy. Ale okej, jeżeli był to taki wypadek, że oni spadli, się rozbili i teraz Kaczyński ma swoje muzeum w Warszawie przy placu Defilad i on prowadził grupę Niemców i powiedział, że ten prezydent jest z pochodzenia Żydem i wymienił jego nazwisko, to z tłumu wyszło dwóch agentów, założyło mu kajdanki i odprowadziło do samochodu. I on mówi: Artur, jeżeli ty wygrasz wybory na prezydenta Polski i nie wpuścisz do Pałacu Prezydenckiego pierwszej delegacji żydowskiej, to oni cię zabiją i masz to jak w banku. Ja się Żydów w Warszawie boję. Oni są w stanie zrobić wszystko. Tak mi to przedstawiał. Ja robiłem potężne oczy, bo ja nie znałem żydostwa jako żydostwa takiego, że to jest lud zły. Ja ogólnie nic do nich nie mam, nie? Na przykład do pana co ja mogę mieć? Pan siedzi w kantorze, sprzedaje, mi pan nic złego nie robi, tak? No co pan mi może robić złego? Ja u pana sprzedaję, kupuję to, co potrzebuję, pogadamy sobie, pożartujemy, jest wszystko w porządku. Z Żydami można żyć, ale dlaczego na przykład Żydzi się nie przyznają do nazwisk, jak na przykład Kaczyński powiedział w telewizji: jestem Kaczyński, chcę wrócić do swojego nazwiska, bo sprawy komunizmu już przeszły i mi nikt nie grozi. Nazywam się tak i tak. Ja nie wiem, jak on się nazywa. I to samo by zrobił Morawiecki i tam jeszcze inni politycy. Okazałoby się, że 70% w partiach politycznych to są Żydzi. No to Polską rządzą Żydzi. To jak rządzą Żydzi Polską, to powiedzmy to sobie oficjalnie i nie wstydźmy się tego.
Bo Żydzi są cholernie mądrym narodem. To są grupy ludzi z finansjery, wiedzą, jak po prostu prowadzić finanse państwa. Tu w naszym przypadku to może nie do końca to tak wygląda, bo budują wieżowce nawet za czyjeś pieniądze i potem chcą tych ludzi, powiedzmy, nie wiem, gdzieś tam odsunąć na margines i tak dalej. Ale pan się na przykład nie wstydzi tego, że pan jest Żydem. Morawiecki, pan mi teraz po raz pierwszy powiedział, też się tego nie wstydzi. I chyba jeszcze z Konfederacji Bosak. On powiedział też publicznie w starcie na prezydenta Polski, że on ma korzenie żydowskie. No to dobra, to przynajmniej mają tą odwagę. Ale czy trzeba teraz tak zrobić, żeby takich Żydów odważnych było więcej w Polsce? Rozumie pan? O to chodzi. Żeby była ta odwaga. Tak jak pan. Pan jest patriotą żydowskim, który mieszka w Polsce i pracuje w Polsce. I to mi się w panu podoba, że pan się nie boi tego powiedzieć. Nikt panu nic nie zrobi.
Nie.
No. To dlaczego oni nie mają wziąć z pana Żuka z Wałcza przykładu? Ja na przykład, jak teraz jestem na grudzień zaproszony do Warszawy, do programu w telewizji, to ja o tym powiem. Ja o tym powiem, że znam patriotę żydowskiego z Wałcza, u którego sprzedaję pieniądze, kupuję pieniądze, bo są mi potrzebne, jemu też. On na tym robi biznes i on ma tą odwagę powiedzieć, że jego dziadek był Żydem, ale on walczył w mundurze o Polskę. Właśnie o to chodzi. Żydzi też wyzwalają Polskę. Tylko widocznie oni się dzielą na grupy, nie wiem, może lepszych, pozytywnych Żydów, negatywnych Żydów. Ja nie mam pojęcia. Niech ktoś mi to wszystko uświadomi. Na razie pan mi to fajnie wszystko uświadamia i bardzo panu za to dziękuję, panie Grzegorzu. Jest pan moim naprawdę pierwszym z Wałcza, pierwszym przyjacielem żydowskim. Może drugim przyjacielem żydowskim będzie, nie wiem, Kaczyński albo Tusk, a może Duda. Bo ja panu powiem, ja się zdziwiłem wczoraj, Duda reklamuje mnie na swojej stronie www.prezydent.pl. Jak pan wejdzie na Facebooka, tam są moje filmy wstawiane. On mnie reklamuje na swojej stronie, nikt tego nie kasuje. On po prostu chyba już mnie zna, że jestem w porządku facet. A przede wszystkim wie pan, jak się on może wstydzić oficera w stopniu kapitana, czyli jak on się może wstydzić munduru polskiego, tak? Jak on generałom daje nominacje, medale i tak dalej, no to może dlatego mnie akceptuje. A jak pan uważa?
Proszę pana, ten, który ma mundur wojskowy, to zalicza się do hierarchii ludzi porządnych. Bardzo porządnych. Tak było, tak jest i tak pozostanie. Nikt tego nie zmieni.
No tak. Niedawno miałem 57 lat. Jak startowałem na prezydenta Polski w Warszawie, zarządzili korony, musiałem wyjechać, opuścić Warszawę, bo był zakaz prowadzenia kampanii. To dlaczego Żydzi mogli prowadzić kampanię?
Im było wolno.
Bo to jest inny świat.
A no widzi pan, oni są w innym świecie. Tak samo w Leżajsku były święta żydowskie i tam nie przyjechał żaden samochód z policją. Żaden samochód z policją. Pili piwo bez masek, tancowali i tak dalej. I jedna pani tam nakręciła film. Tam w ogóle był zakaz wstępu policji. Tam nie było nic. Im wolno było w okresie pandemii robić wszystko. No, także, a niech pan powie tak. Załóżmy, wygrywam wybory na prezydenta za 4 lata. Czy ja naprawdę mam zaprosić pierwszą delegację żydowską, czy zaprosić wszystkie delegacje wszystkich, powiedzmy, narodowości w Polsce? Żydowskie.
Proszę pana, jeżeli pan mówi w ten sposób, to ja panu powiem inaczej.
Tak.
Jeżeli pan nie będzie miał bezwzględnego poparcia ludzi, którzy oddziałują na sytuację gospodarczą globalną tego świata, to proszę pana, to nikt z panem porządny człowiek nie będzie chciał rozmawiać.
To co ja mam?
A kto zarządza strukturą globalną poszczególnych państw?
Ja wiem kto.
Kto?
Anglicy. Tam jest świat finansjery.
A gdzie jest najwięcej miliarderów? Jakich jest miliarderów w Anglii? Pochodzenia jakiego?
Żydowskiego.
Więc proszę pana, jeżeli pan nie zaprosi ludzi, którzy mają cash, to w jakiej to możliwości jest, żeby ktokolwiek z panem chciał rozmawiać?
Nie, no tak, dlatego ja muszę trzymać z Żydami, żeby wygrać wybory na prezydenta Polski.
Teraz zaczyna pan dobrze mówić.
No. No to już jednego Żyda, bogatego milionera z Wałcza znam i może pan być na przykład moim takim czarnym cieniem w tych wyborach kolejnych. Nikt nie będzie wiedział, że pana znam, a pan swoim powie, że to jest mój człowiek z Wałcza.
Nie, pan musi mówić tam oficjalnie, że pan chce, że chce pan, proszę pana, trzymać ludzi, którzy oddziałają na strukturę globalną poszczególnych państw.
No dobra. Czyli ogólnie to ja mogę dzisiaj zrobić o tym program, bo ja jestem pod Holandią, w Niemczech teraz.
Pan to musi powiedzieć.
Pod Holandią niedaleko. Zrobię dzisiaj wieczorem program, taki w nocy, i powiem o tych sprawach i wtedy jutro na rano będzie na Facebooku już wrzucony. Na YouTube go wpiszę i będzie na Facebooku. Na mojej stronie. Jak pan wpisze Artur Głowacki w Google, to wyskakuje od razu wszystko informacje na mój temat, zdjęcia, filmy, wywiady w telewizji i tak dalej. Albo pan wpisze trzy słowa, pan prezydent bezpartyjny. Wyskakuje Artur Głowacki, nie wyskakuje Duda. Być może dlatego on mnie reklamuje u siebie na Facebooku. Rozumie pan?
W wolnej chwili zerknę to.
No, trzy słowa. Pan prezydent bezpartyjny i Duda jest pode mną, a pod Dudą jest Hołownia. A najprawdopodobniej podejrzewam, że Hołownia jest też ustawiony przez świat finansjery, bo jemu nic nie robią. Jak pan pamięta ten taki śpiewak, co był, to jego zniszczyli. Sony wymówiło z nim kontrakt, Sony Polska na nagrywanie płyty, a teraz on się przyłączył do PiSu, już stoi, tylko że go inni przekleli, nie? To jest w tym złe chyba, co? Wie pan, Kukiz, o Kukiz, on się nazywa Kukiz. Jego artyści przekleli, że on się przygarnął do PiSu, nie?
Kukiz.
Podpisał z nimi umowę, czyli go przekleli.
Ale ja też powiem panu jedną rzecz. Pan powinien trzymać też PiS-em. Tak tylko panu powiem. A dlaczego?
No dobrze. No, a wprowadzi...
To ja powiem, dlaczego pan powinien trzymać PiS.
Dobrze, a wprowadzi mnie pan...
Wie pan dlaczego?
Będzie pan moim ojcem chrzestnym w PiSie?
Niech pan posłucha, że PiS odważył się przeciwstawić wszystkim.
Tak.
Człowiek, który nie chce reprezentować swojego państwa, to jest nikim. A PiS, proszę pana, nie to, że się przeciwstawił wszystkim. Dla Niemców, dla Niemiec, dla Francji, dla Holandii, dla Belgii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie, tu jest Polska. I my będziemy reprezentować i my będziemy reprezentować interesy państwa polskiego, a nie, że ktoś będzie chciał w Brukseli czy w Berlinie mówić Polsce, co ma być w Polsce i w Europie Środkowej. Nie ma tak.
Tak, tak, panie Grzegorzu. Pan pochodzi z Wałcza, różne legendy o panu krążą i powiem tak, że razem możemy dużo więcej, bo pan jest bardzo bogatym człowiekiem, a ludzie na całym świecie nie wiedzą, na ile ja jestem bogatym człowiekiem. W Wałczu o tym nie wiedzą. Pan być może wie, ale w Wałczu nie wiedzą. Zgadza się?
Nie będę się na ten temat wypowiadał.
No tak.
Panie Arturze, niech pan posłucha. Życzę panu wszystkiego najlepszego.
No, dziękuję.
Tylko tyle powiem panu.
Okej, to
Życzę wszystkiego najlepszego i muszę kończyć, bo widzę, że stoją ludzie i chcą, żeby ich obsłużono.
ja mam pana wizytówkę, to dzisiaj nagram program wieczorny, jutro będzie na moim Facebooku, ok? No, to proszę pozdrowić tą swoją dziewczynę. Trzymam też za was kciuki.
No zdrówko, wszystkiego najlepszego. Szacunek, kłaniam się.
Wzajemnie, do widzenia.
Kłaniam się.
Kłaniam się również.